Rafał, wygrywacie dzisiaj 2-0 i wiem, że wy obrońcy to lubicie mecze, kiedy jest 0 z tyłu, więc ponieważ jest jeszcze 2 z przodu, no to chyba lepiej być nie może.
To znaczy wiadomo, że czasem się zdarzają mecze, gdzie się traci bramki, ale myślę, że możemy dzisiaj być zadowoleni z naszej gry. No. Wisła nas tak może troszkę zaskoczyła przez te pierwsze 10-15 minut. Jakoś tak nie mogliśmy się odnaleźć, ale myślę, że już później pełna nasza dominacja.
No właśnie, bo nie dopuściliście dzisiaj Wisły, może poza jednym małym wyjątkiem, do bramkowej sytuacji.
No, dokładnie, no, w drugiej połowie właśnie nam przydarzył nam się mały błąd, ale Marko był chyba widocznie bardzo rozgrzany i złapał to naprawdę bardzo dobrze i chwała mu za to.
Uśmiechy nie schodzą wam z twarzy, no bo trudno o lepsze nastroje, skoro się wygrywa. Warto w takim razie przypieczętować tą passę, żeby stała się ona passą w meczu w Łęcznej.
No dokładnie, no te dwa zwycięstwa nie będą miały sensu, jak w Łęcznej nie wygramy. No. Bo na pewno czeka nas tam ciężkie spotkanie i myślę, że już od jutra trzeba się nastawić po prostu na ten mecz i zdobyć tam 3 punkty, bo one na pewno nam dadzą jakąś tam większą satysfakcję.
To jeszcze dwa słowa o wynikach losowania Euro 2016. Niemcy, Irlandia Północna oraz Ukraina rywalami Polski. Dobre losowanie dla biało-czerwonych?
Fajnie by było z nimi zagrać.